Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem z wami pogadać na taki temat, że niewolnicy się nie rodzą, czyli co? Mamy zapaść demograficzną. A dlaczego ją mamy? Właśnie dlatego, że dzieci się nie rodzą. A dlaczego dzieci się nie rodzą? Ciekawe pytanko, możecie sobie odpowiedzieć w komentarzu na nie. Jeżeli chcecie, według mnie się nie rodzą, dlatego, bo nam się ich nie chce wychowywać. Ja szczerze mówiąc też bym nie chciał mieć teraz dziecka. Żeby mieć dziecko, bym musiał mieć swoje mieszkanie, albo najlepiej dom, kilka pokoi, żeby dziecko miało prywatność. Dodatkowo kobietę, która byłaby odpowiedzialna. I ja bym musiał być odpowiedzialny też na tyle, żeby to dziecko wychowywać. Bym musiał mieć czas na to dziecko. Musiał mieć stały dochód jakiś gwarantowany, w sensie albo gwarantowany pasywny, albo poprzez moją pracę. Czas i wszystko inne. Trzeba je nauczyć pisać, czytać i tak dalej. Nie wiem, czy każdemu by się to chciało. Dzisiaj mam swobodę, mam młody wiek. Zresztą wy też pewnie, moi widzowie. I chcemy sobie na przykład pograć w gierki, chcemy sobie poćwiczyć, chcemy gdzieś wyjechać, a dzieci nam w tym przeszkadzają. Dodatkowo płaca minimalna to jest trzy tysiące sześćset. No to co to jest trzy tysiące sześćset? Załóżmy, że w tych fabrykach, w tych tam urzędach zarabiają na podstawowych stanowiskach ponad cztery tysiące. No i tak jest lipa. W sumie jak jest dwóch, no to jest w miarę, ale jak jedno nie pracuje, czyli dwóch, dwoje rodziców, ale jak jedno nie pracuje, to jest lipa. Ceny mieszkań to tam strzelam trzysta tysięcy dwupokojowe, choć kawalerki są za tyle. Wybudowanie domu, jeżeli się go nie odziedziczy, to jest też wielka e, farsa, wielki nakład finansowy. No i dlatego się dzieci nie rodzą, bo nie ma gdzie ich wychowywać. Zarobki są małe, ludzie są, chcą być wolni, mają dzisiaj technologię. Kiedyś nie mieli co robić. Światła gasło, gasły, były wpadki. Dzisiaj antykoncepcja jest też wszędzie. A co to oznacza dla e, gospodarki i państwa? E, dla państwa, wybaczcie, się napiję. Dla państwa to oznacza to, że nie ma nowych niewolników, robotników. Nie ma kto wyrabiać P K B. Nie chcą y, się tworzyć nowe zakłady pracy nawet, no bo nie ma kto w nich pracować. Ściągamy ludzi z drugiego końca Polski, koń Polski, zagadam, świata nawet, z Filipin na przykład, albo z innych krajów, po to, żeby u nas pracowali za najniższą krajową. Y, W zawodach i zakładach, gdzie nam się nie chce. Tylko dlatego.
Faceci boją się wiązać z kobietami, bo będziesz zaraz posądzony o coś, a to zaraz będzie rozwód, a to po rozwodzie będziesz musiał płacić alimenty na żonę, na dziecko, a to żona cię będzie, od-, będzie izolować, a to facetom się nie chce łożyć na rodzinę, bo i tak w sumie pracujemy dłużej, o kilka lat i krócej żyjemy na emeryturze statystycznie. Także no to nie jest dla nas opłacalne dla facetów. Kobiety znowu chcą jak najlepszego faceta, a większość ludzi jest zazwyczaj przeciętna, nie? Kobieta patrzy na hipergamię, czyli na faceta, który jest od niej w statusie wyżej. Wyżej. Ewentualnie równo, ale zawsze patrzy na, wyż-, na tego faceta wyżej. A facet znowu patrzy głównie na początku przynajmniej na wygląd kobiety, nie? A dopiero później czy ma dyplom, czy ma magistra, czy ma tam doktorat, chociaż dla nas to ma drugorzędne znaczenie. Facet też sobie poradzi yy, łatwiej, będąc nawet samotnym, bo zawsze pójdzie do ciężkiej pracy fizycznej. Kobieta niekoniecznie. Normy dźwigania dla facetów i kobiet są zupełnie inne. Prace są e, fizyczne głównie dla facetów, nie licząc tam kasy w Biedronkach, Żabkach i tak dalej, nie? No, ale do, do czego dążę? Dzietność jest na poziomie jeden jeden, czyli w skrócie wymieramy. E, nie rodzą się dzieci, ludzie nie chcą związków, no bo to jest takie coś, że dzisiaj idziemy sobie na Tinderka i sobie wybieramy, z kim byśmy chcieli się spotkać, z kim nie. Mamy ileś tam meczy, a następnie albo się spotykamy, a nawet jak się spotykamy, to mamy albo luźne relacje, albo nic z tego nie jest, albo się w ogóle nie spotykamy, bo nam się nie chce z domu wyjść. Też praca, nie? Zobaczcie, dlaczego też młodym się nie chce pracować. Czemu nie ma w Polsce pracy na pół etatu? Nawet jeżeli chcesz żyć skromnie i tak dalej, nawet już za tą minimalną krajową, to jest tylko albo cały etat, albo nadgodziny. Mało procent ludzi pracuje na pół etatu. Zobaczcie, jak jest w Holandii. Średnia pracy w Holandii to jest trzydzieści dwie godziny. W Polsce jest to powyżej czterdziestu. Nie dość, że jeszcze są ogłoszenia oszukane w Polsce, że masz pracować na cały etat, a się okazuje, że tam zawsze wypadnie pracująca sobota plus nadgodziny i tak dalej. To też młodzi często zmieniają pracę, a jeżeli zmieniają pracę, wiedzą, że mogą sobie zmieniać w tym czasie, to nie chcą się uwiązać dzieckiem do jednej pracy. No ja na przykład nie chcę, nie? Jeżeli mi się coś nie podoba dłuższy czas w jakiejś robocie, to ja z niej odchodzę. To nie są te czasy dwadzieścia procent bezrobocia, tak jak to miało miejsce za czasów pierwszego Tuska, nie? Nie, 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 te czasy już minęły. To musicie się nauczyć tego pracodawcy, że tego już kurde nie ma, nie? I to już raczej nie wróci za szybko. Chociaż mogę się mylić, oby nie. Pamiętam rozmowę Kuby Midla i młodego Chajzera, jak mówili, że ludzie kiedyś chyba walczyli o pracę czy coś takiego. <laughs> Dzisiaj nie. Dzisiaj to pracodawcy się starają sprowadzić ludzi z obcych krajów do nas, żeby chcieli u nas pracować. A na dodatek ci ludzie nie zawsze chcą pracować, nie?
No i teraz na czym stanęliśmy? Na wynajmie. Dobra, no to taki młody człowiek idzie, ma tam te trzy tysiące sześćset, tam cztery do cztery tysiące czterysta załóżmy tak, w tych fabrykach i tak dalej. No bo wszędzie wszyscy mówią, że o, w biurze to, w biurze tamto, ale zauważmy też, że większość z nas pracuje w kołchozach, nie? W fabrykach, w jakichś tam gastro, McDonaldach, żabkach, stacjach i tak dalej. To nie jest tylko biuro. Jak idziemy przez miasto, to ile jest biurowych, że tak powiem, biurowych budynków chciałem powiedzieć, <laughs> no nie licząc budżetówki, nie? Ale tak, tak jak się przyjrzymy, to na firmy produkcyjne większość pracuje i tak na produkcji, nie? A ta budżetówka rośnie, ale nie powinna tak rosnąć według mnie. Podatki mamy skomplikowane, ale teraz wracając do tego, młody, przypuśćmy, dostanie człowiek na dzień dzisiejszy, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, cztery tysiące złotych. Jeżeli weźmie sobie kredyt, to będzie spłacał po dwa tysiące, po półtorej tysiąca, po dwa i pół. Zostanie mu dwa tysiące na jakieś tam jedzenie, wyjazdy, samochód na przykład, no ciuchy, kosmetyki. To prawie nic z tego nie zostaje. Więc oni nie chcą nawet iść do takiej pracy, gdzie im nic nie zostanie, albo idą i robią minimum po to, byleby żyć. A co dopiero, żeby się rozmnażać, rozmnażać i jeszcze płacić na nowego niewolnika. Wiadomo, że tam osiemset złotych się dostaje, ale to jest gówno w dzisiejszych czasach, nie? Są bardzo małe pieniądze. Jak wchodziło pięćset plus, to było, była najniższa krajowa chyba na poziomie tysiąc dwieście do tysiąc trzysta, więc dzisiaj osiemset to jest bardzo mało na, na to, co zarabiamy. No także chciałem się z wami tym podzielić, na przykład czemu ja nie mam dzieci, bo nie chcę mieć ich w tym momencie. Boję się też, że zostanę posądzony później o alimenty, że mi się z tą kobietą nie, wy-, nie ułoży i będę ciągany na przykład po sądach, żeby po prostu podwyższyć mi alimenty, żeby izolować mnie od dziecka i tak dalej. Dlatego ja się boję mieć dziecko w tym czasie, nie? W tych czasach. Co trzecie małżeństwo to jest rozwód. siedemdziesiąt procent rozwodów inicjują kobiety. Straszne, nie? Eee, no, dodatkowo od faceta się wymaga, żeby zarabiał nie wiadomo ile, żeby był w domu zawsze uśmiechnięty, na sto procent wypoczęty, żeby był ojcem, gdzie, yy, kochankiem i tak dalej. Też yy, i facetem przede wszystkim, nie? I zarabiał pieniądze. Ale też mówią kobiety, że tak ciężko jest im ogarnąć dom, zrobić obiad i tak dalej. No wiecie co? No dla mnie to jest chwila włączyć sobie program w pralce, odkurzyć, pozamiatać i tak dalej, nie? To, to jest chwilka, nie? Nie widzę w tym jakiejś głębszej filozofii, nie? Obiad robię tam czterdzieści minut, zależy co tam jeszcze chcę zrobić i tyle. I badania mam dobre, to znaczy wyniki badań.
Także tak to wygląda z mojej męskiej perspektywy. Piszcie, jak wy to widzicie, czemu dzieci się nie rodzą, czy tam niewolnicy, czemu system y, może podupaść, bo według mnie może podupaść, nie upaść całkowicie, ale podupaść w tym momencie, no bo nikt nie wytwarza produktów krajowego brutto, znaczy wytwarzają ludzie, źle to ująłem, ale nie w takiej skali, jaką by chciał rząd. Oni nas zadłużają, my to spłacamy. Tak to w skrócie wygląda. My się nie rodzimy, więc nie ma kto, kto robić na nich. I oczywiście też w przyszłości na nas, na nasze emerytury i na ich programy socjalne. Ich, no. Ich albo nasze, zależy, po której stronie jesteśmy, w jakim wieku jesteśmy, czy jesteśmy emerytami, czy jesteśmy rodzicami, czy może jesteśmy zwykłymi parobkami w cudzysłowie. Także piszcie, co wy o tym sądzicie, bo ja temat wyczerpałem. A jeżeli chcecie jakiejś tam głębszej analizy, ze zbliżeniami takimi na przykład, albo popartej faktami, to też piszcie, to jak mi się zachce, to zrobię taki filmik, bo na razie to jest taki spontan między jedną gierką a drugą StarCrafta. Także to tyle, dzięki. A, i że faceci mówią, że faceci grają w gry, jeżdżą na rowerze i, i mają jakieś tam um, dziwne zainteresowania, nie? No dobra, no ja sobie trzy razy w tygodniu ćwiczę na siłowni, jeżdżę rowerem, yy, prawka nie mam, ale <laughs> robię. Samochodu nie chcę mieć, przynajmniej na najbliższe lata, bo wszędzie mam blisko. Yy, mieszkam w kawalerce, no i jest mi okej, nie? Mogę się z kimś związać, ale całe życie sobie przestawić dla jednej osoby, a później się okaza- okazać może, że to nie to, to też trochę jest duże ryzyko, nie? Skoro ma się swój porządek. No dobra, zostawiam sekcję komentarzy wam. Mam nadzieję, że coś napiszecie. Ja sobie to przeczytam, odniosę się pewnie do tego. Może nagram kolejny film na jakiś inny ciekawy temat. Tak jak ja to widzę. A wy piszcie wasze opinie. Dzięki. Na razie. Bez cięcia. Może później zrobię z cięciami. Bardziej profesjonalnie, ale muszę zobaczyć, czy to się przyjmie. Także na razie dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, cześć.